Kornelia, a kim była Kornelia przed otworzeniem Polki? Bo Polka chyba nie jest twoim pierwszym biznesem, z tego co znalazłam, to miałaś agencję.
Tak, tylko ta agencja nie była moja, moja.
Mhm.
Mm, ja pracowałam za granicą w Dubaju przez parę lat i, e, i ta agencja właśnie była córką spółką e, agencji z Dubaju, czyli to tak naprawdę wykorzystałam ten czas pandemii, gdzie, mm, gdzie wróciłam do Polski i biorąc pod uwagę, że tak dużo talentów, bo my jakby osoby, które zatrudnialiśmy, to się nazywa talent, prawda?
Mhm. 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 Mhm.
E, ściągaliśmy z całego świata. E, tak na pandemii okazało się, że możemy pracować zdalnie i nie musimy osoby ściągać, e, osób ściągać z zagranicy i jakby opłacać im mieszkanie, przedszkola dzieci, bo to są ogromne koszty.
Mhm. Mhm.
E, do tej pory tak to tam wyglądało. Więc zaproponowałam, że możemy taką córkę agencję stworzyć jakby w Warszawie, skoro tam są jedne z najlepszych talentów w Europie.
Mhm.
Bo jakby to też jest o tym, że um, jesteśmy wysoko cenieni jako specjaliści w różnych dziedzinach, prawda? I, i, no i to się udało, ale właśnie w międzyczasie wymyśliłam Polkę.
Mhm.